Romantyczny.
Mówię mama, stań, bo rozwali ci krtań. Stoję na ulicy z nią, łapię ją za pas. Jeszcze nie startuj.
Potrafi śpiewać i tańczyć.
Bieniu! Zawsze ostatni, zawsze ostatni.
No, co? Jak ostatni?
Już kupione wszystko?
Jo.
Tak.
Pierwszy od końca.
Jeszcze od
Jo,
Tak, jest.
końca.
jo, jo.
Dobra, zaczynamy. Ciekawe, co to będzie.
Jo.
Odwróć tabelę, a będę na czele. To jest już prawdziwy napad?
Nie.
Nie. To jest
Drapat.
Naprawdę?
przygotowanie. No wiesz ile
Na, na,
Będziemy śmieszny.
przygotowań?
na, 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 na.
Co to jest? To jest trzeci w sumie napad chyba, nie? No to sporo musi tego być.
O, siema, siema. Jestem cały zakrwawiony. Ej, widzicie w ogóle, jak jestem wyostrzelany? O, widzicie?
Tak?
Że na plecach?
No.
No, wygląda, jakbyś się na gównie położył.
Sulkowski ma na pośladku.
<laughs> Cicho.
Ciekawe, co on robił.
No, w sumie ma na prawym, no.
Bawił się lufą.
Z kolegami się bawił. Jak któryś wystrzelił, to...
<laughs> Który wystrzelił, aż mu kamień <laughs> wyleciał.
<laughs> Tak.
<laughs>
Co on pieprzy ten gościu w ogóle?
Że kocha swoją matkę.
Kto mnie zaczepił? Bieniu, czemu mnie zaczepiasz?
Ty zaczepiasz Bienia.
Polubię.
A, teraz Jezus Maria, to będzie długie.
Bienia nie rozpoznajesz?
O kurwa.
Co tu trzeba zrobić?
A ukraść te dwa wany chyba, nie?
To czemu długie?
A, na drugi koniec wyspy trzeba jechać.
Mm.
O.
A potem jeszcze wrócić.
O. O.
Przestań walić gruchę podczas gry.
Nie, tak robiłem efekty specjalne.
O Boże święty, co on pierdoli.
Nie wiem, zgubiłem się przy tym, jak mnie Bienia
Czemu w ogóle do...
Nie, czekaj, bo to chemikalia.
poklepał.
A czemu w ogóle do napadu kradniemy kokainę?
Nie, do tartaku, no.
I, te, i tym podobne?
Nie, no bo wiesz, no te, Trevor potrzebuje, nie? Jest jedne z bardziej nieprzewidzianych tych na hardzie jak zawsze.
O, to jest ostatnie przygotowanie.
No nie.
Tak, my jesteśmy hardkorowe chłopaki.
To jest ostatnie? Nie, przedostatnie?
Przedostatni.
Ostatnie, ostatnie.
Jeszcze cysterna będzie na ranczu tym.
Jeszcze cysterna, no. Będą jaja.
Okej.
Ekipa naziemna, czujka, czujka. Aha, Bieniu, to my wjeżdżamy kurumą. To będzie łatwo.
No to Paweł, chodź do mnie, zamiast Mavericka czy jakoś. Tak.
Ja już jestem w jakiejś, jakiejś drużynie.
To idź w drugiej drużynie.
Czujka wschodnia musisz być, kolego.
Ja? Dobra.
Dobra, no. Już, a, czekaj, bo miałem zmienić to gówno. Fajnie wygląda.
Ja chcę moją niebieską. Dobra, może być biało-czerwona. Bieniu, ty taką minę to zawsze robisz, nie?
Jeszcze do góry ręce.
Dobra, to wszyscy możemy jechać jednym autem.
Ja też wziąłem kurumę, ja też chciałem się przejechać. Ej, Maverick, nie wiem czemu, ale nie widzę twojego tego godła na drzwiach.
Dobrze.
Na filmie dopiero zauważyłem, że masz.
A ja widzę.
Nie wiem, pewnie bugi, nie?
Moja komura jest ładniejsza od twojej kumura.
Komura.
Kumura twoja. Twoja komórka.
Ej, chodźcie chłopacy, bo moja ku kumura, ona nie jedzie.
To może nie jest twoja.
To masz problem. Bo
Może jeszcze jest
A!
to, to moja komura.
druga, to nie jest twoja. Patrz, patrz, patrz.
A! To nie jest...
What the fuck.
Au! Przejedź go, przejedź, przejedź go, przejedź go, przejedź go.
Bieniu! Czy kto za taki sam kolor?
Przejedź go, przejedź go.
To nie moje.
Wywal mu drzwi.
<laughs> What the fuck, patrz.
<laughs>
Zepchaj go, zepchaj go.
Czekaj, zaraz zobaczysz. O! A, wyjebał. O, ja też. Zaraz i tak wyjebiesz pierwszy. Trzeba go dogonić. O Jezu, moja mama znowu dzwoni. Kurde, nie mogę wyłączyć.
To odbierz i powiedz jej, że jedziesz kraść metę. Nie masz czasu.
No, tak mi się wydaje. Mamo, sorry, ale nie mogę, bo jadę na akcję. Kurde, to było <laughs> dobre, nie?
Ale to zabrzmiało.
Jadę na akcję, wiesz co, z chłopakami jedziemy.
To czuję, że pięć minut później byłaby w twoim mieszkaniu, nie?
No nie wiem, dwieście kilometrów. What the fuck? Grę mi przycięło?
Co się stało?
Przez chwilę, nie wiem.
U mnie leciałeś w powietrzu i trzasnąłeś w mur.
Centralnie, coś mi grę przycięło. I znowu muszę patrzeć na komórkę. What the fuck? Czy wyście to widzieli?
No.
No.
Takie przeźroczyste... O, i znowu coś się jebie.
Patrz, Sulkowskiemu urwałeś drzwi, jest lżejszy.
Ale...
Ale on mi nie urwał drzwi.
Ty, wy to widzicie? What the fuck?
Kto tam z przodu jest?
Co? Nagle zaczynasz latać, Maverick.
No u mnie jakieś dziwne się rzeczy z grafiką dzieją.
Znaczy,
Paweł S.
u mnie w pewnych momentach zaczynasz latać.
Nie wiem, u mnie coś nie dość, że przycina, to jeszcze kurde grafika się tak jebie, że ja pie... O, znowu.
Karta ci się pali.
Może...
Mam nadzieję, że nie, bo kurde niedawno kupiłem.
Może twoja mama zadbała... Że twoja mama zadbała, żebyś tyle nie siedział przed kompem.
Tak, bo moja mama ma takie możliwości. Trochę za stary na to jestem.
No, szesnaście lat to nie taki stary.
szesnaście lat. Tak. czternaście lat po tych szesnastu...
Kiedyś miałeś.
No kiedyś miałem szesnaście lat, no.
szesnaście lat było w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt...
Czekaj, szesnaście lat to ja miałem w którym?
No, no gdzieś tak.
W dwutysięcznym?
W tysiąc czterysta dziesiątym.
Ja, ja jestem rocznik osiem sześć.
O kurde, źle pojechałem.
osiem sześć.
Ta, po chuju jesteś.
Jest prosto, jedź, jedź, jedź na przełaj. Jedź na przełaj, jedź na przełaj.
Tak, to nie jest przełaj, to jest kurde rozpiździel.
Teraz ryby łowimy. Jedziemy.
Moglibyśmy jeszcze po pączki zajechać.
O! A co, policję chcesz karmić?
Ej, szofer, szofer, tak jest luksusowo, weź że do McDonalda zajedź.
<laughs> Do K F C po te.
Wariat dwa tysiące piętnaście.
To wczoraj oglądałem ten Kingsman coś tam i właśnie McDonalda jedli.
No.
A gościu był, był niby ten, jakiegoś bilionera i niby wpił jakieś wino, nie wiem, tysiąc osiemset któryś czy tysiąc dziewięćset któryś i do te... Kurwa! I do tego
<laughs>
Jedź, jedź, jedź.
McDonalda, nie? Fuck.
Pierwszy.
Bo żeś mi przypierdolił specjalnie.
No kto we mnie walnął, jak ja tylko tak po prostu się zatrzymałem na środku drogi.
Tylko tak, tak, tak po prostu się zatrzymałeś. Nie kręcąc w ogóle lewo i prawo. O, o, tu mnie zawsze zarzuca, nie?
<laughs>
Wszystko, on tam pluje po, po drodze, albo nie wiem co robi.
Pluję na was totalnie.
Gdzie na was? Jesteśmy daleko od ciebie.
Wyrzuca masło z wydechu.
Tak.
No ostatnio sobie nowe wydechy kupiłem, nie?
Tak, wydechowe.
Wyglądają, jakby je ktoś przyjarał po prostu w piecu.
No i czemu mnie zarzuciło? No co za idiotyzm? On mi coś zhakował to auto.
<laughs> Cicho, bo się wyda.
Zaraz dojedziemy.
Dawaj na przełaj, w lewo.
Nie mogę na przełaj, bo nie przejedziemy tam.
What the hell?
O, widzisz?
O.
Patrz. Nie wiem, co mnie zatrzymało.
Gałąź.
Gałąź mnie zatrzymała. Patrz, nie, nie dogonię chuja, no.
No tak, przecież to pięćset kilowe opancerzone auto, to przecież z tym się że gałąź nim rozwalisz?
No właśnie, sam się dziwię, że, że gałąź tyle wytrzymała. A traktory. Czemu żeś nie wziął traktora? Ciebie pasuje traktor. Sam mówię, że chcesz traktor.
No chcę, ale...
To mówię, że chcesz być rolnikiem.
Ale ja chcę być tym rolnikiem, co szuka żony.
Ten takim grubym, co tam... Jak mu tam?
Adam Kraśko.
A, no właśnie. O, żona to oglądała moja.
Paweł szuka żony.
Fuck, fuck, lecimy, spoko.
Paweł szuka żony.
Dobra, ja się udaję do punktu obserwacyjnego.
Spoko, jestem na miejscu. Kto tam musi wysiąść tutaj? Zaraz, bo ja też mam ten punkt tutaj.
Jo, jo, ja muszę, ja muszę na prawo.
To czekaj, przetoczę się.
Weź tam.
No, wysiadaj.
Ej, a ja gdzieś osłania ekipę naziemną.
Bieniu!
Jak, jak ja mam was osłaniać?
No ja siedzę w samochodzie.
A, to nie Bieniu. Ja myślę, kurde, ten ma też torbę na głowie.
No na pewno nie tak.
Ej, jak ja mam was osłaniać? Po prostu mam tam z wami rozwalać?
Strzelać do ludzi. Tak. Ej, no strzelił do mnie, jaki chuj.
No to... A trupek, czemu ty tam zostałeś?
Bo ja biorę z powietrza.
Ten chyba nie zginął.
Z góry.
A czemu ty kurwa jesteś tutaj?
No to co, osłaniam was.
No tak, ale miałeś z góry nas osłaniać. Ups. O, tu jest jeden po prawej.
Padam, padam, padam.
Nie mów mi, że zginąłeś.
Kto mnie osłania? Kto mnie osłania?
Weź kurwa się schowaj tam.
Sta... Stary, weź, nie wiem co ty nawet zrobiłeś, zostawiłeś nas wszystkich.
Jak już ten przyjechał tu tą kurumą, to ty też mogłeś. Patrz na to. O, fuck. Flaki by mu wyszły całe. O, trafiłem go tylko lekko.
Podwiezie mnie ktoś? Weźmie ktoś?
Weź sułek, idź po niego.
Ej, utknąłem, ale już cofam. Bo pojechałem taką, taką dużą, dużą, dużą trasą i ta trasa okazała się, że ona jest nieprzejeżdżalna.
Krótka trasa.
Gdzie ty jesteś? Po tamtej stronie?
To jest... Gdzie ty kurwa żeś pojechał?
Jo.
O, truposz! What the fuck? Czemu ty truposz na pole bitwy? Tak se, o, dawaj.
Bo jestem hardcorem, jeszcze co ty.
Dobra, muszę tego S M S a wyłączyć, kurde.
Jedź.
Mama do mnie dzwoni.
Dobra, wszyscy?
No, musimy jakąś technikale ukradnąć.
Wszyscy bieniu, bierz tego. Technika jest na dole. Dziękuję ci bardzo. Weź kurwa.
No, <laughs> Maverick, co ty robisz?
Boże. No co ja robię?
Gdzieś tu jeszcze jest, strzela do mnie, nie widzę go.
Zatrzymaj się.
Zabijcie go. Nie dajcie się zabić.
Ja prowadzę truposz, a ty strzelaj.
Kurde, muszę pancerz u ten.
Pasuje ci to?
Nie. Siadaj.
Jakiś chuj jest na górze. Dobra, zabiłem.
O! I like that!
Zajebałem go. Dobra, let's go. Bieniu.
Let's go to the beach i let's go to the...
E, tam drugi był.
Poza drzewem się chujowa. What the fuck, skąd do mnie strzelają, to nie wiem.
Paweł. Paweł do ciebie strzela.
Tak.
Nie, ktoś do mnie inny strzela. Jest pełno czerwonych kropek. O, nie zmieszczę się.
No first personie to wygląda niczym B F trójka.
Bieniu, ty idziesz do nas, bo ty... Dobra, jedź.
Jadę!
No już ciśniemy ostro.
Tak, strzelam w siebie. Tak żeście wyczyścili, że tu wpis do ludzi jest.
My bardziej patrzymy na czas niż na czyszczenie.
Tak mi się wydaje. Szybko i niedokładnie.
Nie, nie jedziesz tam z tyłu?
Jak większość facetów. What the fuck, traktor nam zrobił blokady na drodze.
No!
Jedziesz, dobra.
Dzięki, Paweł.
Muszę uważać, nie mam w ogóle kevlaru.
Czekajcie na nas. Ale no to nie możesz założyć? Nie masz przy sobie?
Nie mam nic.
Jakim cudem na akcję się wybrałeś?
Jak się przygotowałeś? Strzelaj, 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 strzelaj.
Let's go.
Dobra, my wam czyścimy drogę.
Straciłem, jak wyszedłem z samochodu i ci dwaj z dachu zaczęli strzelać.
Dobra, dam radę. Ta, tam ci już w pizdu daleko od nas zostawili oczywiście, nie?
Czyścimy wam drogę.
Mam nadzieję, że nie zobaczę żadnego wroga po drodze.
Nie zobaczysz.
Fuck! Ups.
No zatrzym się, zatrzym się, ja będę z, z nich z daleka strzelał do nich.
What the fuck?
Dobra, jedź, jedź.
Dobra, znalazłem skróty.
<laughs> Wpadłeś gdzieś.
<laughs> Skróty, stary! Ja już jestem, patrz jak daleko jestem.
My już mamy pięć kilo.
Dobra, zatrzym się tak.
Kilometer.
Kilometr?
Kilometer.
Dobra, ja już jestem blisko was. Za to Bieniu gdzieś tam opierdala się z tyłu. Zamiast wziąć tą samą trasę co ja.
Jeździsz po krzakach.
Mój trak wygląda, jakby trochę się skrzywił.
Ale nie, First person po prostu tutaj wymiata na tym działku.
Z pewnością. Boż. Zabiłem jakiegoś cywila. Ja już jestem przy was. Mój trak jest szybszy od waszego. Czyż jest zapakowany?
Nie wiem, się zatrzymujemy, żeby czyścić te kady drogowe.
Bo to żeście nie oczyszczyli czegoś po drodze. Mam nadzieję, że Bieniu nie zginie. Ups.
No nie oczyściliśmy, bo
Bo, bo, bo co?
nas gonią, bo nas gonią.
Wiecie, że Bieniu musi też przeżyć, nie?
A ty nie wziąłeś bienia na traka?
My mamy dwa traki.
A.
A, to my, my was mamy osłaniać!
A, no tak, no tak.
A, to wracaj się, bo myślałem, że musimy eksportować tą maszynę.
Musimy... A co, co znaczy eskortować?
<laughs> No strzelaj do Mavericka jeszcze.
No, super.
Super.
Super. Dobra, mam was z tyłu. Bieniu jest daleko. Czekajcie, zwolnijcie do Bienia.
Dobra, czekajmy na Bienia, co? Najpierw wy prawym pasem, a my lewym. Będziemy się zmieniać, zależy od przeszkód.
Ale tu ludzie jeżdżą.
Nie strzelaj do niego, teraz. Ale nie, nie w tego. Tu.
Nie strzelaj w Mavericka, ziomuś, bo on wybuchnie.
No raczej niedobrze by było strzelać we mnie.
Nie strzelam Mavericka.
Tył! No!
W sumie tył mam całkiem bardzo z ten... Zjebany. Przód jeszcze gorzej. O, zagroda, znaczy ta. Coś tam. Fuck, przewróciłem się.
Blokada.
Blokada. Prawie jak zagroda. Weź mnie ktoś, kurwa. Gdzie mnie od tyłu pchasz?
Wiesz, to może się zatrzymajcie, a my będziemy strzelać z przodu.
Dobra, chodźcie po prostu. Pieniu, jedź ile możesz. Tylko nie zgincie tam, nie?
No ja się trzymam bardzo dobrze.
Blokada? Nie, nie blokada. Infinity z Prawusa.
W sumie ja strzelam do cywili. Niechcący. No tu na skróty.
O wow, ale emocje.
Tak.
Przy tej misji.
Wow. Tam jeszcze jeden.
Dobra, już nie ma strzelania.
Już chyba koniec, nie? Czekaj, ja chyba teraz będziemy musieli bronić. Tak mi się wydaje, czy nie?
Nie, nie, nie.
Nie, to w finale się broni, a potem jedzie.
W finale się broni. To z Kurumą to będzie zajebiście.
Mamy cztery kurumy, chciałem zaznaczyć.
Chyba że zginiemy. Możesz przestać już strzelać do wszystkiego.
No niezbyt.
Pamiętam ten granat tutaj, co mi Paweł go rzucił.
Tak. Możesz sobie go puścić za każdym razem na kanale. Jest, dojechałem. Bieniu, piękne parkowanie.
Wiem.
Man, I smell that grass.
Ja zapomniałem nawet maski na głowę założyć.
Good goat. I used to smoke when I was in college.
<laughs> Po co komu maska?
No, zobaczyłem Bienia, to myślałem, ale to już nie, już mojej nie ma sensu.
Now I ooh, ooh, hit the ice, I take apart a radio, and I masturbate till dawn. Trevor calls it maturity. And I'll get this unloaded. But unless any of you want to get down with Tina. No?
Ja chcę, ja chcę.
Ja chcę!
<laughs> Tina to chyba chłopak.
Nie widziałeś Tiny.
Nie.
E, I tak chcę.
Boże.
Żeby życie miało smaczek.
Sułkowski Platyna, what the fuck.
Boom, bitch.